Jednym z najbardziej nurtujących wyborów, jakie musi podjąć inwestor przed realizacją budowy, jest wybór źródła ciepła. Przygotowując budynek pod montaż pompy ciepła, zyskujemy oszczędności spowodowane rezygnacją z budowy i obróbki komina spalinowego, a także kosztami przeglądów kominiarskich z nim związanych. Korzystając z jednego źródła energii, płacimy za jeden projekt, jedno przyłącze, jeden rachunek, a co za tym idzie za jeden abonament i opłaty stałe. W porównaniu z niektórymi źródłami energii zyskujemy metry kwadratowe budynku, które byłyby przeznaczone na skład opału, a w dalszym czasie na jego obsługę. Mamy możliwość rozbudowy systemu o własne źródło zasilania z instalacji PV. Zyskujemy również większą wartość nieruchomości, bo budynek z pompą ciepła to budynek bezobsługowy z bardzo niskimi kosztami utrzymania. Użytkownik, który zdecyduje się na pompę ciepła Panasonic Aquarea w jednej cenie, otrzymuje funkcję grzania i chłodzenia. Dla domów energooszczędnych ilość chłodu dostarczana przez pompę ciepła może być wystarczająca do chłodzenia przez rozwiązanie płaszczyznowe. Pompa ciepła Panasonic Aquarea to dom bez kotłowni, budynek o większej powierzchni użytkowej z bezobsługowym źródłem ciepła i szansą na niskie bądź zerowe koszty eksploatacyjne za ogrzewanie, przygotowanie ciepłej wody użytkowej i ewentualne chłodzenie.